Dobry. Do Grzesia Bardowskiego którędy?
Tam.
A, w drugą stronę, dobra. To zawracamy.
Jedziemy do Grześka Bardowskiego obejrzeć rzepaki, zobaczyć, czy wyglądają równie dobrze jak w roku ubiegłym. Porozmawiamy troszeczkę o agrotechnice, porozmawiamy o technologii uprawy z Grześkiem. Jeżeli będziecie chcieli sobie porównać rzepaki z zeszłego roku i z obecnego roku, to zapraszamy do obejrzenia ubiegło, filmu z ubiegłorocznej naszej wizyty. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Grzesiek, od wielu lat obserwujemy gospodarstwo, współpracujemy i te rzepaki u Ciebie co roku wyglądają bardzo dobrze. Eee, wiadomo, pierwszy czynnik, najważniejszy, woda, która nie zależy od nas.
Tak.
Drugi czynnik to dobór odpowiednich odmian, ale to już, że tak powiem, zostaw nam. <laughs> Dziękujemy za zaufanie. Ale trzeci, bardzo ważny aspekt, który, którym chciałbym, żebyś się z nami podzielił, to jest agrotechnika i technologia, jaką stosujesz w swoim gospodarstwie. Czy mógłbyś nam trochę przybliżyć tutaj?
No są takie pewne punkty, które się co roku nie zmieniają już od wielu, wielu lat. I tak jestem u siebie przyzwyczajony, że ten rzepak, żeby średnia wyszła czwórkę, bo w zależności wiadomo, te pola są różne, słabsze, gorsze. Żeby ta czwórka była, no to i tak się najczęściej udaje zrobić. Bywają też kawałki, gdzie się udaje po pięć ton zbierać. Więc myślę, że ta technologia taka jest w miarę, chociaż ja bym się tutaj nie, nie zastanawiał tak za bardzo nad technologią, że jest tylko jedna dobra ścieżka właściwa, bo ja wiele lat robiłem orkowo rzepak i równie dobrze mi fajnie plonował i to nie jest tak, że tutaj będziemy mieli od razu nie wiadomo jakie wielkie różnice.
No właśnie. Właściwa, tak, tak.
W tym roku jest striptil, na striptil bardzo fajnie reaguje, bo oczywiście pod korzeń dostaje azot, dostaje fosfor, te korzenie fajnie sobie tam z tego czerpią, więc to jest taki bardzo pozytywny aspekt.
Od razu, tak.
A zaraz jakby przygotowanie po, do pola do, do siewu, no to jest takie, można powiedzieć, standardowe, bo, bo idzie talerzóweczka płytko.
A powiedzmy, tutaj był jęczmień w zeszłym roku, jak dobrze pamiętam, tak?
Tak, tu był jęczmień.
Rozpoczynasz talerzówką, na jaką głębokość płytko?
Płytko.
Płytko, okej.
Bardzo płytko.
I też nie obyło się bez błędów, bo ten, jakby ten rzepak, jęczmień, który jest przed plonem, no ciężko opanować.
Mhm.
Jednak.
Mhm.
I pojawia się bardzo, jeżeli jest tak, jeżeli jest bardzo krótki czas od zbioru do siewu, to żeby zastosować środek w odpowiedniej fazie, czyli tak, siejemy sobie już, załóżmy po tych wszystkich uprawkach, siejemy rzepak i bardzo szybko pojawia się jęczmień, to żeby zastosować coś etykietowo, to nie mamy czym wjechać, bo czekamy tam na któryś liść tego rzepaku, jęczmień idzie.
Masz na myśli samosiewy późniejsze? Mhm, mhm.
Jeżeli ten moment przegapimy, no to mamy po jęczmieniu bardzo duży problem.
On jest, on jest bardzo ważny.
Pszenica spoko, ale po jęczmieniu nam się zrobi zaraz łąka i niestety zamiast rzepaku mamy pole jęczmienia i też takie przypadki u siebie miałem, bo czekałem sobie na fazę, żeby tak.
Mhm.
rzepaku tam nie, nie, nie przypalić, ale to, to nie możemy na to czekać. A jeżeli jest odpowiedni czas, no to wiadomo, no to mamy, mamy ten, ten komfort, że, że, ten, że ten jęczmień skiełkuje. Więc pierwsze jednoliścienne do opanowania bardzo szybko, nawet przed chwastami dwuliściennymi. Ja akurat już od jakiegoś czasu robię powschodowo dwuliścienne chwasty, chociaż tutaj metazachlor, chlomazon, myślę, że to jest super mieszanina, tak.
Mhm, mhm.
Tania, dobra, to się sprawdza. To się sprawdza jednym słowem.
Mhm.
Ja sobie bardziej daję taki komfort pogodowy. Te zabiegi są droższe, ale wtedy mogę zareagować jakby lepiej, bo te jakby nie, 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 niezależnie od tych warunków, bo jak będzie sucho, no to wiadomo, te doglebówki będą działać dużo słabiej i wtedy mamy problem.
O.
Także powschodowe tak są bardziej taki, bardziej komfort taki psychiczny, że e,
Mhm. Ale przy zastosowaniu chlomazonu z metazachlorem to robisz to tam jak najszybciej po siewie, rozumiem, oczywiście.
tak, to jest po siewie. Tak.
E, następnie jakaś tam poprawka później, na przykład samym metazachlorem, gdzieś tam w jakiejś tam fazie, nie wiem, wiesz, dwóch, trzech
Najczęściej naraz się wszystko uda.
Mhm. Nie ma potrzeby.
liści, może wtedy z pierwszym graminicydem?
Nie trzeba.
Nie, nie.
Przy, przy takiej mieszaninie nie trzeba. Powschodowo też robię to na raz. E, fiołek gdzieś tam mi zostanie, ale mhm.
Mhm.
patrząc na fiołek, to, to można sobie ręką machnąć, naprawdę to jest taka mała presja. Ten rzepak tak szybko rusza, że, że tam jakiś fiołek zostanie, to
To mamy chwasty mniej więcej jesienią, a jak sobie radzisz ze szkodnikami, tak? Bo po wycofaniu wielu, wielu, wielu substancji, jeżeli chodzi o ochronę rzepaku przed szkodnikami, nie mamy wielu rozwiązań, ale jak sobie radzisz z tymi na przykład presją mszyc jesienią, która dosyć często występuje w, w ostatnich latach?
no nie mamy tutaj wielu rozwiązań. Przy takim, przy takiej sytuacji jak teraz, gdzie tych substancji jest tak mało, to w zasadzie takim jedynym chyba <laughs> dobrym rozwiązaniem jest po prostu, chociaż też nie możemy tego robić i nie jest to idealne i robić tego tak, żeby znaleźć wszystkie środki dostępne na rzepak, ale stosowanie do każdego zabiegu perytroidu. Po prostu, co nie każdy wjazd
Mhm.
Mhm.
to jest coś, każdy wjazd i wtedy ta presja jest faktycznie ograniczona, bo jak sobie będziemy działać tak jak kiedyś, Że sobie jeden zabieg zrobimy, no to czym zrobimy? No acetamipryd dodamy, spoko, fajnie jest, ale ten acetamipryd zaraz będzie na wiosnę też potrzebny, prawda?
Mhm. Tak, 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 tak.
Bo jest, e, bo są słodyszki, są chowacze e, i jeszcze na łuszczynowe coś dać,
Mm.
Tak jest.
więc no...
A jak szybko?
Wcześniej zaczynasz od razu?
E, ja mówię,
Pierwszy,
Jeżeli chodzi...
każdy, każdy
pierwszy zabieg.
Pie- taki pierwszy.
wjazd, który jest możliwy, to jest pyretroid.
A, okej, dobra, w ten sposób.
No i to jest takie rozwiązanie, powiedzmy, nieidealne, ale, ale takie, które pozwala ograniczyć tą presję i większe prawdopodobieństwo, że na bieżąco po prostu te szkodniki są w rzepaku zwalczane. No nie wiem, ja tu chyba innej jakiejś mądrzejszej ścieżki nie widzę.
Mhm. Czyli miało być mniej chemii, a jest więcej chemii.
A jest więcej, no ale to, to każdy te głosy podnosi, prawda,
No to przez, przez zaprawę, nie?
Tak jest, tak jest.
że to za, za, zaprawy już jakby tego nie, nam nie ochronią, co, co, co powinny, więc no, no nie mamy innego wyjścia, jak, jak ratować się, no bo te plantacje po prostu by nie wyglądały.
Mhm.
To prawda, to prawda. No to uprawki, Grzegorz, po tym, po tym przykładowym tutaj jęczmieniu. E, jak u, u, wygląda u ciebie?
Najczęściej to wygląda, najczęściej bezorkowo wygląda to talerzówka płytko i później na głęboko raz jakimś gruberkiem takie dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów i później uprawowo-siewny, czyli mam talerz uprawowo-siewny, tak, talerzu.
Mhm, troszeczkę głębiej. I od razu uprawowo-siewny, nie trzeba nic doprawiać jeszcze.
Wiesz co, ja jestem takim zwolennikiem ograniczenia wjazdów w pole i
Aha.
Mhm.
jeżeli się tylko da, nie jeżdżę w tom i z powrotem, nie robię tak, żeby było zawsze idealnie tak, i tam zero słomki, tylko po prostu ograniczam to, nie robię jakichś pustych przejazdów i chodzi o wodę przede wszystkim, no umówmy się, prawda?
Okej. Jasne.
Jasne.
Im mniej przesuszamy tą glebę, tym jest lepiej. W tym przypadku jest strip-till, więc w ogóle no, całkiem inna technologia, to już jakby nie było ruszania praktycznie gleby wcale.
Jasne. Nie ma, nie ma takiej potrzeby. Mhm.
Mhm. A głęboszujesz y, ścieżki technologiczne?
E, całe pola głęboszuję.
A, całe pola głębo.
Całe pola i najczęściej robię to przed burakami, czasami przed rzepakiem, ale tak jak mi się płodozmian zmienia, przed burakami staram się głębosz polecieć.
Aha.
To całe gospodarstwo jest przeleciane, tak jak, jakby nie patrzeć, co tam
Mhm, mhm.
Mhm.
co cztery lata.
Okej.
Każde pole.
No to mamy, mamy uprawę y, pożniwną i przedsiewną. E, jak wygląda kwestia siewu? Czy zwracasz tu uwagę na normę wysiewu na swoich polach?
Tak.
Jaką przyjmujesz? Chodzi mi tu o sztuki na metr kwadratowy, bo wiadomo, że co roku masa tysiąca nasion jest inna, więc, więc nie mówimy o kilogramach, tylko, tylko mówimy tutaj, jaką przyjmujesz taką dosiew.
Tak. No, dokładnie. Przy mieszańcach najczęściej się to kręci między czterdzieści a czterdzieści pięć roślin.
Mhm.
Mhm.
Raczej, raczej wybieram tą górną granicę, chociaż kusi mnie zawsze, żeby, żeby trochę zejść, bo, bo te rośliny jednak no, lepiej reagują, ale biorę pod uwagę jeszcze takie niekorzystne warunki, że coś tam nie zejdzie, że jakieś ślimaki, myszy, no cokolwiek, po prostu
Mhm. Tak, zawsze.
Mhm.
uszkodzenia, że te rośliny gdzieś tam jakieś wypadnięcia się zdarzają jednak, więc
Mhm.
Tym bardziej, że mieszańce, które Do tej pory uprawiałeś, wcześniej Memory, dzisiaj Guzzi, to są bujne mieszańce, tak?
Tak. Tak.
One, sam przyznasz, że potrafią tą masę dużą zbudować, dlatego tak ważne jest tutaj to, żeby nie siać zbyt gęsto i rzeczywiście...
To widać zresztą. W tamtym roku miałem takie, takie tam perypetie na dwóch hektarach ze ślimakami. To jak mój tato na to pole patrzył, Grzesiek, wyciągaj pług, wyciągaj, zaoraj, to to nie wygląda. Tak, to poczekaj, daj szansę. No i faktycznie przy koszeniu, jak później z góry sobie siedziałem na tym kombajnie, tam Mariusz mi pomagał w koszeniu. Kurczę, no zero jakiejś różnicy, co nie? Te rośliny się tak rozbudowały,
Aha, aha.
Mhm.
Tak, tak.
masę nabrały, więc no korzystały ze światła, yy, z, z nawozów i dały radę.
Tak, ma, mają, mają możliwości rzeczywiście
Także nawet ja jestem nawet takim zwolennikiem, że jak tam zostaje dziesięć piętnaście sztuk, to, to, to
Mhm.
to zostawić.
musowo musi zostać.
Tak.
To w ogóle dziesięć sztuk, to niech będzie nawet dziesięć.
Tak, tak, tak.
Zawsze to jest lepsze niż jeszcze raz coś tam siać.
Siać ponownie.
Mhm.
No.
To jest prawda, mamy takie przykłady.
Mhm.
Nasz kolega Mateusz z grupy Butor właśnie zostawiał takie rzepaki, które miały piętnaście,
Tak.
piętnaście.
obsada piętnaście sztuk na metrze kwadratowym i plonowały rewelacyjnie, więc, więc
Mhm.
No.
chyba trzeba w tym kierunku rzeczywiście iść.
Dać szansę dla rzepaku.
Dokładnie nasza rekomendacja też bliżej trzydziestu pięciu niż czterdziestu pięciu sztuk na metr kwadratowy do siewu.
Akurat w tej odmianie Guzzi, nie? Bo to jest, to jest odmiana.
Tak, przy tych bujnych, dużych, przy tych bujnych, dużych e, mieszańcach.
Tak, tak.
Okej, siew mamy, nawożenie.
Nawożenie, e, podstawy, pod korzeń, e, najczęściej jakiś polidap idzie, czyli fosfor z azotem, czy już mała dawka, najlepiej jeżeli tak jak tutaj jest pod korzeń bezpośrednio
Mhm.
Tak.
włożone, bo wtedy może sobie korzystać z tego azotu. E, więc tam najczęściej około stu kilogramów, więc osiemnaście już azotu wpada. E, no i dokładam e, potas, czyli też przedsiewnie jeszcze pod, pod grubera. Rzucam najczęściej, w tym przypadku u mnie jest Werwaktor. Czasami dodaję jeszcze azot, bo jednak widać na tych roślinach, najczęściej na jesieni, patrz,
Mhm. A to będzie to pytanie właśnie jeszcze, w, w, w którym momencie, bo często widzimy te pola e, rzepaku, e, przede wszystkim jak jest ta jesień taka
no,
Dłuższa.
ciepła, dłuższa, one żyją, e, chcą rosnąć, a widzimy nieraz przebarwione już liście rzepaku i to jest właśnie oznaka tego, że są rzepaki po prostu głodne.
tak,
Jak sobie z tym tematem radzisz?
sto kilogramów saletry czasami gdzieś tam
Mhm.
Mhm.
wlatuje na plantację.
Okej, czyli trzydzieści, trzydzieści kilo azotu pogłównie.
Nawet tak, tak.
Okej.
trzydzieści kilogramów jeszcze azotu daję pogłównie i wtedy faktycznie nie widać tych takich objawów, a bardzo często one się pojawiają.
Mhm. Tak, to prawda.
Mhm.
Te takie przebarwienia, czy tam fioletowe, czy żółte od braku azotu, więc rośliny są głodne, tak jak mówiłeś.
Tak, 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 tak. Po prostu są głodne i, i, i wtedy warto o tym pomyśleć, żeby tą dawkę azotu jesienną zapewnić. E, Okej.
I do pierwszego marca.
Okay.
Do pierwszego marca, właśnie.
<laughs>
Do pierwszego marca.
I to jest ten, ten problem, że mamy taki bardzo długi czas tego pierwszego wjazdu z nawozami.
Tak, tak.
To nie są już te piękne czasy, gdzie tam, bo jak była pogoda, to, to i w lutym się zdarzało.
Można było.
Jasne.
Tylko czekamy miesiąc jeszcze więcej, więc
Ja, jasne. Dlatego warto o tym nawożeniu jesiennym e, pamiętać, bo te rzepaki często na przedwiośniu chciałyby już tak dostać tej, tego azotu, a nie możemy.
tak. Zdecydowanie. No budują plon, tak? Też na jesieni.
E, czekamy. W tym roku mieliśmy tak komunikaty, kiedy, kiedy już ten czas na wjazd jest, a on się praktycznie zgrał tak samo jak, jak w lata poprzednie, więc, więc tutaj warto, warto o tym pamiętać.
To jest, tak. Tak. No i wiadomo, jakaś szybka regulacja też na jesieni jest i ona jest, tak jak w zaleceniach, dosyć szybko. Czyli pojawia się taki czwarty, szósty liść i, i, i mimo, że te rośliny tak wyglądają na takie małe bardzo i każdy się zastanawia, nie, poczekam jeszcze trochę, to, to w moim przypadku ten zabieg jest właśnie w takiej fazie najczęściej robiony i bardzo różnie.
Mhm.
Czasami był to sam tebukonazol, czasami robiłem sobie karyk, zmieszałem na pół z tebukonazolem. W tym sezonie akurat mam zrobione Dovo, czyli można powiedzieć, że Toprex, te same substancje.
Mhm, mhm, mhm. Okej, czyli, czyli tutaj ta regulacja jesienna, mówisz, że w miarę szybko, to bardzo dobrze, to jest dosyć istotne, bo, bo tak jak wspomniałeś, wielu gospodarstw czeka na, na te tam cztery sześć liści właściwych, a co to znaczy, tak?
Tak.
I często gdzieś ta, gdzieś, gdzieś ta infekcja, która następuje przez suchą zgniliznę kapustnych, no, no jest troszeczkę wcześniejsza niż nam się wydaje rzeczywiście, tak?
Dokładnie.
I, i więc warto pamiętać o tym, żeby te, żeby te cztery liście właściwe już złapać, a łatwo to ocenić, bo po prostu liść właściwy przyjmijmy, że to jest taki, który ma wielkość łyżki stołowej. Więc jak już mamy takie cztery liście, to, to rzepak praktycznie nadaje się tak naprawdę do regulacji.
No to jest bardziej tendencja, że ktoś to potrafi przeciągnąć, a myślę, że, mhm. że lepiej tutaj w takiej fazie. E, tym roślinom nic się nie dzieje kompletnie. To nie jest tak, że one zostają, nie wiem, zahamowane w wzroście,
A nie wiem.
Tak.
tylko te rzepaki, wiadomo, nawet przy takich dawkach wcześnych potrafią później robić, jak są warunki, no
O, oczywiście trzeba zwrócić uwagę na to, co, o czym wcześniej mówiłeś, czyli patrzymy, co się dzieje, bo nie możemy wszystkiego sobie napisać scenariusza, tak, całego nawożenia i tak dalej, więc reagujemy pod, pod rzeczy, które dzieją się jesienią na polu i, i pod to dobieramy oczywiście, tak?
pokaźnie. Tak, tak. Pod warunki.
Ale generalnie chcemy złapać jakiś, jakiś zarys twojej, twojej technologii, bo, bo tak jak co roku widzimy, jest po prostu skuteczna.
Mhm.